Kochali się w leszczynie pod słońcami rosy, suchych liści i ziemi nabrali we włosy. Serce jaskółki, zmiłuj się nad nimi. Uklękli nad jeziorem, wyczesali liście, a ryby podpływały do brzegu gwiaździście. Serce jaskółki, zmiłuj się nad nimi. Odbicia drzew dymiły na zdrobniałej fali. Jaskółko, spraw, by nigdy nie zapominali.
Lubię odwiedzać nowe miejsca w Krakowie. <laughs> Wizualnie bardzo ładnie, super zagospodarowane miejsce, gdzie można przyjść, posiedzieć, odpocząć, pomyśleć, powspominać naszą Szymborską.
No, fajnie to wygląda. Więc dla dzieci fajnie, dużo miejsca dla dzieci, no nawet dla dorosłych.
Bardzo się podoba, w sumie zostało to uporządkowane i, i to miejsce odzyskało nowe, że tak powiem, życie.
Ja muszę powiedzieć, jestem po prostu zachwycona. Podoba się, to jest mało. Naprawdę chapeau bas dla, no to jest budżetu obywatelskiego, ale za pomysł, że w miejscu, w którym kiedyś był taki rozjechany parking, i jednak ktoś wpadł na pomysł, żeby to była zieleń. Po prostu piękna część Krakowa, kolejna. Fantastycznie, można się tylko zachwycać. Naprawdę jestem dumna, że Kraków właśnie idzie w tą stronę. Także, także że podoba się, to jest absolutnie nic.